Przyjeżdżasz do takiego mechanika, znasz go z YouTube'a, oglądasz jego, to wiesz, i nagle on ci za zreperowanie czegoś ma wyższą stawkę niż ktoś inny, no ale on może, bo to jest ten koleś z YouTube'a, nie? To jest tak samo, jakbyśmy poszli do jakiejś restauracji i widzimy tam kogoś, kto brał udział w MasterChefie. Że u nas gotuje kucharz, który tam dotarł do finału MasterChefa. No i nagle tam ceny w tej restauracji są większe. Dlaczego? No bo tak, bo tu gotuje ten kucharz. Dzieje się coś na świecie, no i to jest zawsze tak, że no jeden płacze, jak ktoś miał restaurację, no to wiesz, no to niestety płakał, bo zamknęli mu restaurację, ale jak ktoś był producentem lateksowych rękawiczek, no to zbijał kokosy w tamtym czasie, nie? No i ani jedna osoba niczym nie zawiniła, że ta <laughs> restauracja została zamknięta, ani ten drugi tak naprawdę też niczym sobie bardzo nie zasłużył. No po prostu tak, tak się poukładały, wiesz, te zębatki, no, że jeden liczył mamonę, no a drugi płakał, nie? To po pierwsze, że naprawdę jesteś tym ekspertem i dużo osób mówi, ok, skoro on się zajmuje tylko tym, no to, to wiadomo, że będzie w tym o wiele lepszy niż ktoś, kto działa tam jakoś szeroko. To jest tak jak wiesz, w medycynie. Jest jakiś tam lekarz internista, no który powiedzmy na, na wszystkim się zna po trochu, no ale wiesz, masz na przykład chirurga plastycznego, który specjalizuje się powiedzmy, nie wiem, tylko w tam poprawie uszu czy coś takiego i on zarabia wielokrotnie więcej, nie?
Witajcie drodzy przedsiębiorcy, znajdujemy się na coraz lepszym evencie w Warszawie. Naszym rozmówcą jest dzisiaj Bartek Popiel, czyli ekspert w zakresie marketingu internetowego i właściciel marki Liczy się Wynik. Cześć Bartku.
Tak jest. Dzień dobry. Cześć Michał. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Jesteśmy po pierwszym dniu eventu, jak wrażenia?
Bardzo dobrze. No od samego rana, wiesz, ogień, super prelekcje, fenomenalne towarzystwo, ludzie dopisali, więc no jest naprawdę rewelacyjnie. Niech żałują ci, którzy się decydowali, ale się w końcu nie zdecydowali. Mam nadzieję, że za rok się widzimy.
Ci, którzy się nie zdecydowali, być może rzeczywiście w przyszłym roku zdecydują się zakupić bilet i dołączyć do tej kolejnej edycji coraz lepszego eventu. W tym roku tematem przewodnim była zmiana i chciałbym, żebyśmy dzisiaj podyskutowali trochę na temat zmiany, która odgrywa dużą, bardzo ważną rolę w biznesie. Jaką rolę odegrała w Twoim? Czy był taki przełomowy moment, w którym zmiana w bardzo dużym stopniu wpłynęła na Twoją drogę biznesową?
Wiesz co, tak, my zrobiliśmy taki mocny pivot, a w zasadzie wyspecjalizowanie się na przełomie roku dwa tysiące dziewiętnastego i dwudziestego, gdzie wcześniej ja sobie prowadziłem bloga pod marką Liczy się Wynik, no i to był taki blog, gdzie pisaliśmy o szeroko rozumianej przedsiębiorczości i o rzeczach, które tej przedsiębiorczości dotyczą, czyli jakieś procesy, procedury, ale też rzeczy marketingowe, jak zdobywać klientów, jak tych klientów utrzymywać i tak dalej, i tak dalej. Mieliśmy klientów naprawdę z bardzo szerokiego przekroju i z branży I T, i ktoś prowadził swój sklep z jakimiś na przykład butami, ale mieliśmy i dentystów, i lekarzy, i masażystów oraz osoby specjalistów, osoby, które w jakiś sposób już monetyzowały swoją wiedzę, kursy online i tak dalej. Więc no, to, to działało bardzo szeroko i właśnie ja zawsze na koniec roku lubię sobie zrobić takie podsumowanie Mam taki swój zestaw pytań, przez które sobie przechodzę. No i między innymi też wtedy akurat byłem po swoich kampaniach w roku dwa tysiące dziewiętnastym, ale też miałem kilka takich fajnych współprac, gdzie pracowałem dla klientów i to były takie kampanie zewnętrzne, gdzie szykowałem cały content, który ma się wydarzyć w kampanii, kursy online, które były sprzedawane, koordynowałem pracę z podwykonawcami, czyli byłem odpowiedzialny za całe wymyślenie takie kreatywne tej kampanii, no i później za egzekucję tego wszystkiego, żeby te rzeczy, które sobie wymyśliliśmy, żeby się wydarzyły, no i żeby był dowieziony wynik, tak? Więc jak robiłem sobie to podsumowanie, to też zadawałem sobie takie pytania, gdzie moje działania, moja wiedza, moje know-how u klientów, co się, gdzie to wywarło największy impact? Czyli gdzie to, tak jakieś efekty były nie na zasadzie trzy procent, pięć procent, tylko że na przykład ktoś podwoił biznes dzięki jakimś naszym wskazówkom, tak? Albo że to na, naprawdę były jakieś grube liczby i też jeszcze z kimś fajnie się pracowało, gdzie my fajnie zarabialiśmy, w jakich projektach i tak dalej. To trochę jak w zasadzie Pareto, tak? Czyli zacząłem sobie wybierać te dwadzieścia procent najlepszych projektów, no i to mnie doprowadziło właśnie do tego, że no w zasadzie powinienem się wyspecjalizować w tym, co mi bardzo dobrze wychodzi, czyli właśnie pomoc specjalistom i profesjonalistom w tym, jak opakować i sprzedać ich wiedzę w postaci produktów cyfrowych.
Bo żeby doprecyzować, Twój zakres działalności był bardzo szeroki, bo właśnie oprócz kursów online było i budowanie strategii dla innych firm i również doradztwo, jak rozumiem.
Tak. Tak, były konsultacje, były jakieś szkolenia, była praca bezpośrednia i tak dalej. No ale potem właśnie to zawęziłem, że mówię, okej, żadnych konsultacji i faktycznie przez ponad dwa lata e, żadnych konsultacji nie udzielałem, e, tylko skupiłem się na produktach skalowalnych. Ja tak bardzo zrobiłem ten fokus, że mówię, nawet swojemu zespołowi powiedziałem, dziewczyny, ja w tym roku nie udzielam żadnych wywiadów, nigdzie się nie pokazuję, nie jeżdżę na żadne konferencje, po prostu skupiamy się na tym, żeby tę działkę naprawdę bardzo mocno docisnąć i rozkręcić, no ale oczywiście to nie jest takie proste, bo w ogóle jeszcze zanim do tego przejdziemy, do tych dylematów, które z tym się wiązały, to powiem Wam, że za każdym <laughs> razem, jak robisz sobie jakieś takie postanowienie w biznesie, że dobra, to na przykład skupiam się na tych klientach, albo tego już nie robię, tego nie chcę robić i tak dalej, to bardzo szybko życie mówi sprawdzam. I teraz jak na przykład ja dałem sobie takie postanowienie, że ja w tym roku nie jeżdżę na żadne konferencje, nigdzie nie udzielam wywiadów, nic się nie dzieje. I też nawet dziewczynom z mojego zespołu powiedziałem, że słuchajcie, jakbyśmy dostali jakąś taką propozycję, to nawet mi o tym nie mówcie. Po prostu odpiszcie, bardzo przepraszamy, ale w tym roku podjęliśmy taką decyzję, że z uwagi na to i na to, no Bartek nie będzie się nigdzie pokazywał. No i okazało się, że chyba to pierwszy tydzień dwa tysiące dwudziestego, czy, czy w drugim tygodniu ja się dowiaduję, no bo wiesz, w zeszłym tygodniu tam pisali Dzień Dobry T V N. Ja mówię, co? No ale powiedziałeś, żeby, będzie, żeby wszystko odmawiać, to odmówiłyśmy. Ja mówię, naprawdę, ale z drugiej strony mówię, no i dobrze, nie? Bo wiesz, bo z drugiej strony tu podjąłeś jakieś decyzje, także nie, tu nie jadę na żadną tam konferencję, że nigdzie nie będę udzielał wywiadu, Ale jak się wyłamiesz, no to już wiesz, to już ta furtka zostaje uchylona, więc y, mówię, okej, to w sumie dobrze, że to się wydarzyło, no bo trzeba być w tym y, konsekwentnym. Później gdzieś zostałem zaproszony, żeby wykładać na jakiejś uczelni, no ale to też jakby odpisały dziewczyny, że, y, że Bartek jest niedostępny. No i sobie i wie, faktycznie jakby bardzo mocno się na tym skupiłem. Ten fokus był taki, że robimy tylko to, skupiamy się na tym i oczywiście miałem, wiesz, jakieś dylematy na zasadzie, czy to w ogóle wypali, ilu my stracimy klientów, bo byłem na to gotowy, że na pewno część klientów przez to zawężenie działania, no to część klientów powie, no dobra, to ja już w sumie nie mam czego szukać u Bartka, muszę sobie poszukać kogoś innego. Więc nie wiedziałem, jak długo to potrwa. Oczywiście mieliśmy przygotowaną jakąś poduszkę finansową. Co tu się wydarzy, jakie będą te turbulencje, czy to w ogóle jest dobra decyzja, czy ja za chwilę nie powiem po dwóch miesiącach, że to był strzał w kolano. Jakby kompletnie nie wiedziałem, co się wydarzy. Na całe szczęście wszystko poszło dobrze i trochę szczęście w nieszczęściu. Wszyscy wiemy, co się wydarzyło w lutym, lutym, marcu dwa tysiące dwudziestego roku. Jak to się mówi? dwa tysiące dwudziestego?
dwa tysiące dwudziestego.
dwa tysiące dwudziestego, właśnie.
Tak jest.
Zawsze się na tym łapę.
Bo rok dwutysięczny był tylko jeden.
Był tylko jeden, właśnie, dwa tysiące dwudziestego.
Zgadza się.
No to później za, oczywiście wszyscy wiemy, jaka, jak, jaki wirus się przydarzył i co się działo na świecie, więc nie ukrywam, że trochę byliśmy beneficjentami tego wszystkiego, bo nagle oczy wielu przedsiębiorców y, zwróciły się w kierunku świata online. Więc nie ukrywam, że to też trochę, e, trochę pomogło. No oczywiście czasami ktoś mówi, że a teraz ty tutaj się tam zajmujesz tymi online'ami, bo tam pandemia. No nie, to już było wcześniej, tak? My już wcześniej to wszystko przygotowaliśmy. Absolutnie bym sobie tego scenariusza nie wymyślił. A to, że trochę nam to pomogło i, i rozpędzić ten biznes i, i, i zebraliśmy jakieś żniwo klientów dzięki, dzięki temu, no to no tak, tak wyszło, nie? No i...
A w momencie wybuchu pandemii koronawirusa, w momencie, kiedy pojawiły się te wszystkie lockdowny, ty miałeś za sobą już jaki czas, kiedy byłeś sfokusowany tylko i wyłącznie na, na szkoleniach online?
Mhm. No to nie, no bo to, to się wydarzyło luty, marzec, a yy, w sumie my od tego roku powiedzieliśmy, że tylko to będziemy robić, ale wcześniej też ja już robiłem szkolenia online, webinary i tak dalej, to nie było dla mnie żadne novum.
Tak, ale działałeś na szerszą skalę również.
Też już, tak, już współpracowałem z klientami, robiłem takie kampanie dla klientów, więc jakieś dwa lata wcześniej już tego typu rzeczy się działy, tylko były jeszcze jakieś tam inne działania, no ale jakby byliśmy gotowi jakby pod kątem i zasobów, i mieliśmy listę mailingową i tak dalej, żeby, żeby sobie w tym trudnym czasie poradzić, ale tak jak mówię, ani nie mam w tym żadnych zasług, no tu po prostu tak się wydarzyło, ale to jest, wiesz, dzieje się coś na świecie, no i to jest zawsze tak, że no jeden płacze, jak ktoś miał restaurację, no to wiesz, no to niestety płakał, bo zamknęli mu restaurację, ale jak ktoś był producentem lateksowych rękawiczek, no to zbijał kokosy w tamtym czasie, nie?
Tak.
No i ani jedna osoba niczym nie zawiniła, że ta <laughs> restauracja została zamknięta, ani ten drugi tak naprawdę też niczym sobie bardzo nie zasłużył, no po prostu tak, tak się poukładały, wiesz, te zębatki, no że jeden liczył mamonę, no a drugi płakał, nie?
Mhm. To, o czym mówisz, to zawężenie działalności, to też jest taka rzecz, której uczy coraz lepsza firma, której uczy Paweł Królak, który doradza przedsiębiorcom, żeby byli ekspertami w jednej konkretnej dziedzinie, żeby skupili się na poszukiwaniu klientów w jednej konkretnej, w jednym konkretnym obszarze.
Tak.
Z perspektywy trzech i pół roku, jakie plusy, jakie minusy wymieniłbyś takiej sytuacji, takiego zawężenia klientów?
Mhm. Wiesz co, po pierwsze, Bardzo szybko, tak jak mówię, jakby odzyskaliśmy tych klientów, ale też to, że Ty się specjalizujesz, to zaczynają na Ciebie zwracać uwagę ludzie, którzy wcześniej byłeś poza ich radarem. A tu nagle jak my się tak wybiliśmy, tak mocno zaistnieliśmy, no to nagle wiesz, tu jakiś ekspert, tu jakiś ekspert i tacy ludzie, którzy jak ja wchodziłem na rynek szkoleniowy, to oni już mieli takie mocne pozycje, a oni nagle się do mnie zwracają, wiesz, o doradztwo, albo żebyśmy tam zrobili jakąś im kampanię, to mówię, wow, w ogóle co tu się dzieje? I dopiero też do mnie dotarło, wiesz, że my faktycznie mamy jakąś taką znaczącą pozycję na tym rynku, no i powoli, wiesz, zaczęliśmy sobie to rozbudowywać i też, więc to jest po, to po pierwsze, że naprawdę jesteś tym ekspertem i dużo osób mówi, ok, skoro on się zajmuje tylko tym, no to to wiadomo, że będzie w tym o wiele lepszy niż ktoś, kto działa tam jakoś szeroko. To jest tak jak wiesz, w medycynie. Jest jakiś tam lekarz internista, no który powiedzmy na, na wszystkim się zna po trochu, no ale wiesz, masz na przykład chirurga plastycznego, który specjalizuje się powiedzmy, nie wiem, tylko w tam poprawie uszu czy coś takiego, on zarabia wielokrotnie więcej, nie? Czy jakiś tam kardiolog, czy ko-, ko-, ktokolwiek, kto ma taką bardzo wąską specjalizację, no zarabia naprawdę dużo, dużo więcej, no ze względu na tą swoją specjalizację i taką pewnego rodzaju y, niszę. A co za tym idzie, stawki też mogą iść do góry, więc my też podnieśliśmy ceny i za jakiś tam konsulting, i za jakieś tam wdrożenia i tak dalej. No i klientów też nie ubyło. Więc to bardzo fajnie zadziałało na, na biznes, na rozwój tego biznesu. I trzecia taka ogromna korzyść to jest bardzo dobra znajomość tych ludzi. W sensie jak już się z nimi pracuje, to ty wiesz, cze-, czego oni chcą, czego potrzebują, co im spędza sen z powiek, z czym oni sobie nie potrafią poradzić, jakie mają problemy, jakie mają wyzwania, jakie mają marzenia. I jesteś w stanie też nawet przewidzieć, jakie kolejne produkty im byłyby potrzebne, albo na przykład w jakim formacie im to podać, żeby to było dla nich najlepsze. Podam prosty przykład. Chcieliśmy robić taki kurs na temat tego, jak robić webinary, bo bardzo dużo ludzi, ja tam robię dosyć często te webinary i ludzie piszą, kurczę, ty byś zrobił taki kurs, bo wy to macie tak wszystko po prostu jak po sznurku poukładane. No to oczywiście mamy tam procesy, procedury, wszystko, wiesz, spisane jakieś checklisty. Ja mówię, okej, no to możemy taki kurs przygotować, I, ale zawsze przed każdym kursem, przed każdym wypuszczeniem czegokolwiek robimy badanie rynku. Czyli na przykład, czy robisz webinary, po co chcesz robić te webinary, czy tam dla zwiększenia swojej bazy mailingowej, czy chcesz zwiększyć sprzedaż, czy na przykład mm, chcesz robić wywiady z innymi ludźmi, żeby powiększyć jakoś tam swoje zasięgi, jakby po co Ci te webinary. Dalej na przykład, jakie masz doświadczenie z tymi webinarami, czy, dopiero, czy jesteś osobą początkującą, czy już trochę tych webinarów zrobiłeś i chcę, chcesz tam podokręcać śrubki. Dalej na przykład, czy od kogoś się uczyłeś już robić webinary? Jeżeli tak, to jest w ogóle super pytanie, czyli od kogo się już tego uczyłeś? Jeżeli się uczyłeś, to od kogo? I czego Ci w tych materiałach zabrakło? Czyli ludzie Ci wypisują, e, od kogo z Twoich konkurentów oni już kupili jakiś materiał na ten temat i czego tam nie było. Nie? Więc jak Ty to uzupełnisz, no to w ogóle bajka. I u nas się okazało, że ludzie nie chcą kursu wideo na temat tego, jak robić webinary, tylko chcą właśnie takiej checklisty. Czyli tak, jaką kupić tam kamerę, ale co zrobić dzień przed webinarem, co zrobić w dzień webinaru, jak to wszystko przygotować. Wiesz, my mamy taką długą checklistę na czterdzieści parę punktów, co robić w dniu webinaru, łącznie z tym, żeby tam przed webinarem przewietrzyć pokój, albo że ja powinienem iść do toalety, bo przez dwie godziny będę prowadził webinar, nie? Żeby sobie naszykować wodę w temperaturze pokojowej, żeby trochę rozgrzać głos, coś tam powiedzieć, jakieś ćwiczenia dykcyjne i tak dalej, i tak dalej.
I to wszystko robi mega robotę, bo przechodzimy punkt po punkcie. No i faktycznie nie sprzedawaliśmy kursu, tylko właśnie, wiesz, całe takie gotowe procesy i procedury i okazało się, że to, to strzałem w dziesiątkę, nie?
Znaczy, Twoim zdaniem organizowanie webinarów, sprzedaż produktów cyfrowych, sprzedaż swojej wiedzy albo różnego rodzaju usług poprzez internet, generalnie wejście w świat biznesu online to jest coś, o co powinien dzisiaj zadbać każdy przedsiębiorca?
Mhm. Wiesz co, każdy to może nie, bo może są takie branże, gdzie jakby ciężko coś takiego przekazać, wiesz, jak ktoś jest ślusarzem, e, tak, albo robi jakieś takie inne rzeczy, no to może niekoniecznie, ale e, ty nadal możesz pokazywać swoją pracę. Tak jak na przykład są na YouTubie kanały motoryzacyjne, gdzie ktoś pokazuje, jak reperuje auta i tak dalej. No i w sumie, czy to tej osobie jakoś pomaga, tak wiesz, biznesowo, w sensie takim, czy ona zarabia jakoś na swojej wiedzy? Może niekoniecznie, ale przez to, że wiesz, przyjeżdżasz do takiego mechanika, znasz go z YouTube'a, oglądasz jego, to wiesz, i nagle on ci za zreperowanie czegoś ma wyższą stawkę niż ktoś inny, no ale on może, bo to jest ten koleś z YouTube'a, nie? To jest tak samo, jakbyśmy poszli do jakiejś restauracji i widzimy tam kogoś, kto brał udział w MasterChefie. Że u nas gotuje kucharz, który tam dotarł do finału MasterChefa. No i nagle tam ceny w tej restauracji są większe. Dlaczego? No bo tak, bo tu gotuje ten kucharz. No i wszystko, nie? Więc to, że ty jesteś trochę takim, wiesz, i dzisiaj ty nie potrzebujesz być w MasterChefie czy gdzieś tam, ty sobie możesz sam to stworzyć, nie? Możesz sam sobie stworzyć taką telewizję, która da ci trochę rozpoznawalność i tak dalej. Ty nie musisz tego monetyzować, tego kanału, wiesz, tak sensu stricte, ale to, że właśnie tam jesteś, ktoś cię obejrzy, posłucha, no to nagle ludzie się do ciebie zwracają, mają do ciebie większe zaufanie. I no, to jest też taka ciekawostka, że jak ja w ogóle zaczynałem swoją działalność, ja w ogóle zaczynałem od kursów szybkiego czytania, efektywnej nauki, to ja prowadziłem też bloga na ten temat, gdzie publikowałem, wiesz, artykuły, jak się szybciej uczyć i tak dalej. To dostawałem pogróżki od swojej konkurencji, żebym ja przestał, bo jak ja się tą wiedzą dzielę, to nikt nie będzie chodził na te kursy, nie? I oczywiście to był błąd, no.
Ale Bartoszu, muszę Ci przerwać, ale powiedziałeś o kursie szybkiego czytania, ale patrząc na Twoją dynamikę wypowiedzi, ja muszę dopytać, czy byłeś na kursie szybkiego mówienia.
No. Nie, nie, to tak mam od urodzenia i wiem, że to moje A D H D muszę czasami powstrzymywać. Natomiast wiesz, no to też jest kwestia tego, ale mam nadzieję, że wszystko jest wyraźne i zrozumiałe. Ale często dostaję, często dostaję od ludzi taką informację, że jesteś jedynym gościem, którego oglądam na YouTubie i którego nie muszę przyspieszać, nie?
Jak najbardziej.
<laughs> Więc, więc, więc to jest, wiesz, fajne. Natomiast to, że ja robiłem te, wiesz, pisałem artykuły o tym, jak się szybciej uczyć i tak dalej, tutaj konkurencja była wściekła, ale wierz mi, ja uważam, że dzięki temu ja ten rynek trochę powiększyłem, że wszyscy zobaczyli, że kurczę, to działa. A absolutnie ja nie miałem mniej klientów, wrę-, wręcz miałem więcej. Mało tego, miałem takie ciekawe przypadki, że przez to, że pisałem bloga, to na przykład prowadziłem szkolenie w Mysłowicach, a przyjeżdżał ktoś ze Świętochłowic albo z-, gdzieś tam z daleka, a na przykład on miał szkołę szybkiego czytania dwie ulice obok siebie, ale przyjeżdżał do mnie, bo mnie widział na YouTubie, bo czytał artykuł i mówi, a nie, no jadę do tego Bartka, chociaż mam daleko, bo wiem, że on tam robi dobrą robotę, nie? Więc to jest, wiesz, to jest niesamowite, jak to działa.
Wyobraźmy sobie, że są przedsiębiorcy, widzowie, którzy oglądają w tej chwili naszą rozmowę i myślą o zawężeniu swojej działalności z różnych przyczyn, ale mają pewne obawy, że po zawężeniu tej działalności jednak utracą część klientów.
Mhm.
Ty mówisz, że u Ciebie tak nie było, że wcale nie miałeś mniej klientów, ale co powiedziałbyś do takich przedsiębiorców, którzy mają podobne obawy dzisiaj?
Wiesz co, to można, to też Nie muszą tego przecież nikomu komunikować. Mo, to nie musi być bilet w jedną stronę, to nie jest one way ticket, nie? Ty możesz po prostu powolutku zrobić sobie taki test, że okej, tam na tych chcę się skupić, a tamtym klientom będę na razie mówił, że nie mam teraz czasu, nie mam miejsca, mam zabukowany, wiesz, kalendarz na maksa i tak dalej, odezwijcie się za trzy miesiące, a po prostu przez te trzy, trzy miesiące czy pół roku skup się na tej grupie, z którą naprawdę Ci się super pracuje. No i nie trzeba tego obwieszczać, dopiero później gdzieś można to, tą komunikację też zmienić, bo to też naprawdę robi robotę, jak później, wiesz, nawet ktoś sobie czyta na stronie internetowej, nie? Że Ty robisz to i to, że się specjalizujesz dokładnie w tym i w tym, no to wiesz, to nawet w Waszej branży, w branży wideo, no to też można robić cuda na kiju. Jeden kręci wesela, drugi robi takie filmy jak Wy, ktoś jeszcze może robić jakieś reportaże, ale wiesz, na przykład są osoby, które mają kursy online na temat tego, jak robić wideo telefonem, nie? I tylko na tym się koncentrują, bo każdy ma telefon w kieszeni, czy tam na przykład jak robić TikToki, czy tam rolki i tak dalej. I ktoś się tylko w tym wyspecjalizował. No i taka osoba, wiesz, jak ktoś jest zainteresowany, żeby robić tego typu content, no i ma do wyboru jednego gościa od wideo, który robi wszystko, nie? I TikToki, to i tamto, albo tylko takiego, który się specjalizuje w tych TikTokach, no to ja bym poszedł tylko do tego, który, wiesz, jest w tej wąskiej niszy, bo podświadomie nawet myślisz, że on Ci tego nauczy lepiej, nie? No bo jednak jest specjalistą w danej tematyce.
Jak najbardziej. W każdej branży wideo również jest wiele specjalizacji, jest wiele różnych dziedzin i można tutaj też poszukać jakiejś niszy dla siebie.
Tak.
Bartoszu, bardzo Ci dziękuję za rozmowę. To była krótka rozmowa na temat tych treści, które pojawiły się na coraz lepszym evencie. Tych, którzy nie byli, tak jak powiedział Bartosz, niech żałują, ale za rok odbędzie się kolejny coraz lepszy event. W tym roku będzie to, jest to sześć prelekcji, dwa panele dyskusyjne i wiele dyskusji na podobne tematy jak te, o których dzisiaj rozmawiamy. Także jeżeli kogoś jeszcze nie było, to zapraszamy serdecznie w przyszłym roku.
Tak jest. Do zobaczenia.
Coraz lepszy event odbywa się jeden raz w roku, ale jeżeli chcesz zadbać o systemowy rozwój swojej firmy, to kliknij w link w opisie i zostaw nam swój numer telefonu. Zadzwonimy i wspólnie sprawdzimy, czy program rozwoju coraz lepszej firmy to coś dla Ciebie.